Sztruksik to przyjaciel nasz. Sztruksik to przyjaciel nasz. W sklepie miał swe miejsce, jak misiów sto, aż do dnia, gdy w objęcia mała Liza wzięła go. Teraz ma przytulny dom, niby we śnie, i czułą opiekunkę na dobre i na złe. Sztruksik to przyjaciel nasz. Radosny co dnia. Sztruksik to przyjaciel nasz. I każdy go zna. Sztruksik to przyjaciel nasz. Milutki, śmieszny miś. Mógłbyś z nim nie jeden raz na koniec świata iść. Sztruksik to przyjaciel nasz.
Sztruksik. Dzieło sztuki.
Podsadzisz mnie?
Nie mogę, to niedozwolone. Zejdź z tego, Roseto!
Ale przecież galeria jest zamknięta, no! A więc mamy wszystkie sale dla siebie.
To, że mama wpuściła nas tu na czas, kiedy musi pracować, nie znaczy, że można się tu huśtać czy wspinać na cokolwiek.
Nie wolno się tutaj bawić?
Nie wolno. Te czerwone sznury są po to, żeby ludzie nie zbliżali się do dzieł sztuki. Można je oglądać, ale nie wolno ich dotykać.
A więc zeskakuję.
Lizo, gdybyś mnie potrzebowała, to jestem na górze.
Dobrze, mamo! Zaraz, zaraz. Już wiem, gdzie możemy się pobawić ze sztuką.
Gdzie?
W pracowni dzieł sztuki.
Pardon?
Jest tu taka. Chodźcie.
He?
Tu nie ma czerwonych lin. Wszystkiego można dotknąć.
Och, muzyka!
Mama mówi, że muzyka to rodzaj sztuki. Widzicie te rysunki? Można tu patrzeć, dotykać, słuchać i wąchać. Sztuka może działać na zmysły.
Och! Och, patrzcie na mnie, tworzę muzykę!
A ty, Sztruksiku?
Raz, dwa, trzy, start!
Czuję coś w powietrzu. Pachnie zupełnie jak To nie jest zwykły obraz do oglądania, to ogród do wąchania. Ależ to róże!
Róże dla Rosety.
Lizo, ta sala jest taka cudowna! Dziękuję, że nas tu przyprowadziłaś.
Ja też ją lubię.
Ulala! Co za zapach! O!
Jak ci się tu podoba, Sztruksiku? Sztruksiku, gdzie jesteś?
Bu! <laughs>
O, <laughs> fajna maska!
Miodownik! Mięta! Trawa! Lawenda!
A może każdy z nas stworzy coś własnego?
Mais oui!
Niczego więcej misiowi do szczęścia nie trzeba!
Przyniosłam ci wodę.
Dziękuję. Muszę ją ciągle zwilżać. Nie można lepić z suchej gliny.
A ty nie potrzebujesz wody?
Tak, s'il vous plaît. Mogłabym sobie w niej płukać mój pędzelek.
Już pani donoszę wodę!
A co to jest? Jakaś rzeźba?
Aha, podobna do tej, na którą chciałem się wdrapać, tyle że mniejsza. Ech, to nie jest łatwe.
Co ty, Sztruksiku, możesz wiedzieć o prawdziwej sztuce? <laughs> Ja tworzę coś o wiele trudniejszego. Merci.
Musisz uważać, Sztruksiku, żebyś sam nie skamieniał. Twoja rzeźba naprawdę jest interesująca.
A co powiesz na moje dzieło?
Jest całkiem dobre.
I ładne.
Dobre? Ładne? Mais non! Jest więcej niż dobre i ładne. To jest arcydzieło!
Tada! Sztuka użytkowa!
Piękna bransoletka.
Ja też sobie taką zrobię.
Ale najpierw dokończ swój obraz.
Przecież jest skończony. Nie podoba ci się?
Jasne, że mi się podoba.
Zaraz skończę, Lizo.
Stworzyłeś fantastyczne dzieło, Sztruksiku.
Ha? Fantastyczne dzieło? A moje nie? Liza powiedziała, że podoba się jej mój obraz.
O co ci chodzi, Roseto?
Rien, o nic.
Roseto!
Ja jestem artystką.
Co się stało Rosecie?
Chyba ma ochotę trochę od nas odpocząć.
Jak to możliwe? Lizie podoba się jednocześnie mój obraz i rzeźba Sztruksika. Och, prawdziwi znawcy sztuki umieliby docenić moje dzieło.
Och, ta niezwykła kolorystyka Rosety.
Te śmiałe kreski.
Tak bardzo interesujące.
Od razu widać prawdziwą artystkę. Rosetta to niezwykle utalentowana artystka.
Owszem, a widzieliście rzeźbę niedźwiadka?
Och, dzieło Sztruksika lepsze niż moje! O!
Proszę spojrzeć na kształt i idealną linię tego wybitnego dzieła sztuki. Czysta doskonałość. Ta wspaniała rzeźba artysty o imieniu Sztruksik jest w naszej galerii największym i najważniejszym dziełem sztuki.
A ty, Roseto, nie pochwalisz jej?
Wielkie dzieło, naprawdę.
To wielkie dzieło.
Moja rzeźba jest gotowa.
Świetna robota.
A mój obraz Lizo nie jest doskonały? Jest kolorowy i ma ciekawy temat i bardzo śmiałe linie.
Uważaj, Roseto!
O! O! O!
O nie! Czemu to zrobiłaś?
O, przepraszam. Byłam zdenerwowana i nie mogłam wyhamować moich kółek na tej farbie.
Czym byłaś zdenerwowana?
Tym, że ciągle wychwalałaś rzeźbę Sztruksika.
Ale twój obraz też jej się podobał, Roseto.
Niby jej się podobał, ale potem powiedziała, że podoba się jej twoja rzeźba.
Roseto, mnie się podobają obie rzeczy. I rzeźba Sztruksika, i twój obraz. Pokażę wam coś ciekawego. Jak waszym zdaniem wygląda ta twarz?
Na nieszczęśliwą. Ta zielona patrzy ze złością na fioletową.
A, je comprends. Zielona twarz to zazdrość.
Zazdrość? A co to znaczy?
To znaczy, że Rosetta myślała, że bardziej podoba mi się twoja praca niż jej.
Przepraszam, że zniszczyłam ci rzeźbę. Chciałam być jedyną artystką. Niemądrze.
Nic się nie stało, Roseto.
Mój obraz też jest zniszczony.
A mnie podoba się bardzo.
Bardzo ładny.
Poważnie?
Nikomu nie musisz niczego zazdrościć.
<laughs>
Wygląda zupełnie jak nowa.
Naprawiliśmy ją razem.
Roseto, chciałabym ci za to podziękować.
Oh là là!
Proszę.
Quelle surprise! Jaka niespodzianka!
A to coś dla Sztruksika. Medal za wytrwałą pracę nad tą trudną rzeźbą.
Och, Sztruksiku, twój medal i moja korona są równie magnifique. Dziękuję, Lizo.
Lizo, wracamy do domu. Pakuj swoje rzeczy, kochanie. Umawiamy się przy wyjściu za 5 minut.
Dobrze, mamo!
Jesteś wielkim artystą, Sztruksiku, i dobrym przyjacielem.
Ty również, Roseto.
Upalny dzień w mieście.
Sztruksiku, chcesz się pokręcić na karuzeli?
Za gorąco na kręcenie.
Ale upał. Jest dużo gorzej niż wczoraj. Uff.
To jest najgorętszy dzień tego lata.
Nie ma nawet wiatru, który by nas ochłodził. Ach.
Moje futerko strasznie mnie grzeje.
Wracajmy do domu. Tam jest klimatyzacja.
To znaczy, że w domu jest chłodniej?
Tak, a w drodze powrotnej wstąpimy na...
Wstąpimy na lody?
Mhm. Wzięłam twój ulubiony smak.
Wiśniowy!
Aha.
Mogę pierwszy polizać?
Jasne, ale prędko, bo jest tak gorąco, że się zaraz roztopi.
O!
Ojej!
Rozpuścił się.
Jest tak gorąco, że nie zdążyliśmy go zjeść.
Może kupisz jeszcze jednego loda?
Niestety nie mam już pieniędzy, Sztruksiku.
A jak daleko mamy jeszcze do domu?
Dojdziemy do rogu i jesteśmy prawie na miejscu.
Nie mogłabyś iść szybciej?
Dobrze, tylko uważaj, żebyś nie wypadł. No, nareszcie. O!
Nie mogę się już doczekać tej klimatyzacji.
Ojej, tutaj wcale nie jest chłodniej niż na dworze.
Nawet goręcej.
O!
Tu też jest gorąco.
Co się stało z klimatyzacją?
Nie działa od jakichś 2 godzin.
Może pójdę się ochłodzić u Mopiego?
Dowiedziałam się, że klimatyzacja nie działa w całym budynku. Pandro stara się ją naprawić.
To chodźmy na plażę.
Lizo, przecież wiesz, że do plaży jest bardzo daleko. Zanim tam dojdziemy, będzie wieczór.
O, szkoda, że nasza ulica nie jest plażą.
A co to jest plaża?
To idealne miejsce w taki gorący dzień. Tam zawsze wieje chłodny wiaterek, nawet w największy upał.
Chłodny wiaterek. Przydałby mi się taki chłodek.
Nad głowami latają gromady białych mew, a chłodna woda ciągnie się aż po sam horyzont.
Co to za wielka woda?
To jest morze z plażą, na której można kopać dołki i szukać muszelek.
Ja też chcę jechać nad morze.
Chodź, mam pomysł.
Dokąd idziemy?
Na plażę.
Teraz? Hurra! <laughs> To ma być ta plaża?
Wystarczy pobudzić swoją wyobraźnię.
A jak się ją pobudza?
Trzeba w myślach stworzyć sobie obraz i udawać, że plaża jest na tarasie.
Na tym tarasie nie ma żadnej plaży.
<laughs> Chodź, przyniesiemy kilka parasolek i urządzimy sobie plażę.
Parasolki? Przecież deszcz nie pada.
Ludzie na plaży często chowają się pod parasolkami. To chroni ich przed zbyt mocnym słońcem. Lemoniada jest najlepszym napojem na upały, orzeźwia i ochładza. Najlepiej podawać ją z lodem. Mówiłam ci, że tu będzie jak na plaży.
A co z tą wielką wodą?
O, zapomniałam. Możemy udawać, że to jest chłodna bryza od morza.
<laughs> Bardzo przyjemne, ale ja tu nie widzę morza.
Kiedy zamkniesz oczy, wyobraź sobie szum fal. A szum fal można usłyszeć wyłącznie nad morzem.
Lizo, ja słyszę fale.
<laughs> Ja też je słyszę. Jesteśmy nad morzem.
Mówiłaś, że na plaży są też mewy i muszelki.
To mogą być muszelki.
Mhm.
A mewami mogą być gołębie. Sztruksiku, weź te gogle i załóż je sobie. Trzeba chronić oczy przed słońcem.
Dziś temperatura w całym kraju przekroczy 30 stopni Celsjusza.
I co, to nie jest plaża?
Upały dają się we znaki wszystkim, zwłaszcza mieszkańcom wielkich miast.
Jest. Najprawdziwsza plaża.
Ci, którzy nie muszą opuszczać mieszkań, proszeni są o pozostanie w domach.
Zawsze chciałem poleżeć na plaży.
Dotyczy to zwłaszcza osób starszych i dzieci.
Zamek dla małego króla.
Kiedyś na pewno zostanę królem.
A teraz, królu Sztruksiku, pobawimy się w zbieraczy?
W zbieraczy?
Będziemy zbierać muszelki i morskie skarby.
Na przykład zatopione klejnoty?
Możliwe. Chodź.
O, patrz!
Ale muszla, największa ze wszystkich. Dmuchnij w nią.
O, jeszcze nigdy nie słyszałem takiego dźwięku.
A popatrz na tamtą muszlę.
<laughs> Hej, ona się rusza. <laughs>
To mały krab. Widzisz, był ukryty.
Ten krab nie wygląda na zadowolonego.
Widocznie jest bardzo nieśmiały i ukrywa się.
<laughs> Ojej, tu jest cała gromada krabów. <laughs>
Sztruksiku, popatrz, to mały żółwik.
Dokąd on idzie?
Na dno oceanu, tam żółwie dorastają.
Ja też kiedyś zanurkuję w oceanie i odwiedzę zwierzęta, które tam żyją.
Ja też zanurkuję. Czujesz tę bryzę? O!
Och, jak miło i chłodno. Uważaj, Lizo!
Sztruksiku, możemy zanurkować w oceanie. Teraz będziesz miał okazję, chodź. Proszę, włóż tę rurkę do pyszczka.
Będziemy pić lemoniadę?
Nie, Sztruksiku, to sprzęt do nurkowania.
O, jak to?
To rurka do oddychania. Jeśli ktoś schodzi pod wodę, musi oddychać powietrzem.
Witam panią!
Dzień dobry.
Widzisz te jabłka?
Wyglądają jak te małe kraby na plaży.
Wyobraź sobie, że ten budynek to wielka rafa koralowa. Ha?
Lizo, widzisz te samochody?
Każdy jest inny i ma inny kolor, zupełnie jak ryby w oceanie.
<laughs> Widzę nawet dużego zielonego żółwia.
Lizo! Lizo! Klimatyzacja już działa, nie chcesz wracać?
Jeszcze nie! Tutaj też jest mi dobrze.
Dzielna dziewczynka.
Lizo?
Słucham.
Czy możemy iść jutro do zoo?
Do zoo? Raczej nie. Do zoo jest bardzo daleko.
Możemy tam iść, jeżeli tylko pobudzimy naszą wyobraźnię.
Wersja polska Masterfilm na zlecenie Minimaxa. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Anna Klimkiewicz. Dźwięk Jakub Lenarczyk. Montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Agnieszka Wiśniowska. Wystąpili Monika Kwiatkowska, Brygida Turowska, Małgorzata Kaczmarska, Izabela Bukowska, Tomasz Gęsikowski, Jerzy Mazur.